It for them.
To, co było w CNN.
As you know, now they have some pretty serious problem.
No, widziałem, co CNN robiło, tak to. Niestety, to jest niestety poważny problem.
They have been fake news for a long time. They've been covering me in a very,
Od dawna są takimi fałszywymi wiadomościami, stacją, która nadaje fałszywe wiadomości.
very dishonest way. Do you have that also, by the way, Mr.
CNN działał w sposób bardzo nieuczciwy.
President? But CNN and others, I mean, I know NBC is equally as bad, despite the fact that I made them a fortune with The Apprentice, but they forgot that.
Zresztą nie tylko CNN, również inne stacje. NBC jest tak samo złe, poza tym, że zarobili fortunę dzięki mojemu programowi The Apprentice, no ale niezależnie od tego.
But I will say that CNN has really taken it too seriously, and I think they've hurt themselves very badly, very, very badly.
CNN podeszło do sprawy zbyt poważnie. Myślę, że zachowali się naprawdę bardzo źle.
And what we want to see in the United States is honest, beautiful, free, but honest press.
W Stanach Zjednoczonych chcemy mieć
We want to see fair press. I think it's a very important thing.
uczciwą, wolną, ale przede wszystkim uczciwą prasę.
We don't want fake news.
Nie chcemy mieć fałszywych wiadomości.
And by the way, not everybody is fake news, but we don't want fake news.
Zresztą nie wszystko jest fałszywymi wiadomościami, natomiast nie chcemy, żeby były takie fałszywe wiadomości.
Bad thing, very bad for our country. As far as North Korea is concerned, I don't know.
To jest coś bardzo złego dla naszego kraju.
We'll see what happens. I don't like to talk about what I have planned,
Co do Północnej Korei, nie wiem, zobaczymy, co się stanie. Nie chcę mówić o tym, co w tej chwili planuję, natomiast myślimy w tej chwili o dosyć zdecydowanych krokach.
but I have some pretty severe things that we're thinking about. That doesn't mean we're going to do them. I don't draw red lines.
Nie rysuję w tej chwili żadnych czerwonych linii.
President Obama drew a red line, and I was the one that made it look a little bit better than it was, but that could have been done a lot sooner, and you wouldn't have had the same situation that you have right now in Syria.
Prezydent Obama narysował taką czerwoną linię. No i można to było w sumie zrobić wcześniej i nie bylibyśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy w tej chwili, na przykład w Syrii.
That was a big mistake.
To był duży błąd.
But I think we'll just take a look at what happens over the coming weeks and months with respect to North Korea.
Natomiast będziemy patrzeć na to, co będzie się działo w najbliższych tygodniach i miesiącach, jeżeli chodzi o Koreę Północną.
It's a shame that they're behaving this way, but they are behaving in a very, very dangerous manner, and something will have to be done about it.
Jest haniebne, że zachowują się nie w ten sposób, natomiast zachowują się przede wszystkim w sposób bardzo niebezpieczny i coś trzeba będzie z tym zrobić.
Thank you. Thank you, David.
Dziękuję, dziękuję, David. Panie prezydencie, skoro mówimy o wolności prasy,
Since we're speaking about press freedoms, your party has significantly clamped down on press freedoms in the last year and now appears to be weakening the power of the national courts as well.
pana partia ograniczyła dosyć znacząco wolność prasy w ostatnim czasie. W tej chwili osłabia również najwyraźniej siłę sądów.
Do you think that people who live in other modern democracies, including some Americans, are wrong to criticize you for limiting which reporters can cover the parliament?
Czy ludzie mogą w tym momencie, w tym Amerykanie mogą w tym momencie krytykować pana za to, co się dzieje, jeśli chodzi o reporterów w parlamencie?
Szanowny Panie, odpowiadając na to pytanie, ład medialny jest rzeczą niezwykle istotną i oczywiście, kiedy popatrzymy na sytuację, jaka jest w Stanach Zjednoczonych, popatrzymy na sytuację, jaka jest w Polsce, w każdym przypadku można odnotować wiele patologii. Ja mogę panu przytoczyć przykład niedawny. W jednym z polskich tygodników dokonano porównania pomiędzy dwoma kanałami telewizyjnymi dwóch różnych stacji i przykładowo jedna z tych stacji nie odnotowała wizyty mojej, czyli prezydenta Rzeczypospolitej w Chorwacji, w ogóle wizyty bardzo ważnej, przygotowującej szczyt Trójmorza, ponieważ ta stacja nie przepada za mną jako prezydentem Rzeczypospolitej i w związku z tym spotykam się tam generalnie z permanentną krytyką, ale ja po prostu uważam, że Taka jest rzeczywistość. Takie są też prawa mediów. W Polsce panuje absolutna wolność, jeżeli chodzi o media. Problemy były podczas poprzednich rządów, także podczas kiedy poprzedni prezydent sprawował swój urząd, kiedy to na redakcję jednego z tygodników, tygodnika Wprost, wysłano służby specjalne po to, aby odebrały nagrania, które kompromitowały polityków poprzedniego obozu władzy i wtedy rzeczywiście wolność mediów w Polsce była zagrożona. Dzisiaj w tym zakresie jest absolutna swoboda. My niezwykle wolność mediów szanujemy i dbamy o interesy Rzeczypospolitej i dbamy o interesy Polaków.